Witajcie kochani na moim kanale. Ostatnio na kanale Zakrecovni pojawił się filmik No Scrunch Challenge, w którym Emilia zaprasza do udziału w wyzwaniu dotyczącym włosów. E, żeby poznać szczegóły, oczywiście musicie oglądać dalej, także za chwilę wytłumaczę Wam, o co chodzi. To wyzwanie już wcześniej zapoczątkowała youtuberka Sydney Lynn, która uważa, że jeżeli włosy mają się kręcić, to będą się kręciły nawet jeżeli zostaną rozczesane e, i nie muszą być wcale ugniatane. Sama już od dawna nie stosuje metody ugniatania włosów, e, bo uważa, że ta metoda po prostu się u niej nie sprawdza. Ja swoje włosy ugniatam podczas stylizacji od e, kilkunastu co najmniej lat, od kiedy wiem, że moje włosy są kręcone i włosy kręcone się ugniata, czyli to naprawdę już jest jakieś kilkanaście lat. I tak naprawdę dawno już nie robiłam czegoś takiego, takich eksperymentów właśnie, żeby sprawdzić, jak moje włosy będą się kręciły, jeżeli tego, jeżeli ich nie będę ugniatała. Praktycznie zapomniałam o tym, że włosów kręconych można nie ugniatać. Dlatego kiedy Emilka nagrała filmik o wyzwaniu, stwierdziłam, że koniecznie muszę wziąć w nim udział. W całym wyzwaniu chodzi o to, żeby umyć swoje włosy i po zakończonym myciu nie ugniatać włosów, tak jak robię to zazwyczaj, czyli nie ugniatać w ten sposób z odżywką czy z żelem. Mogliście to zobaczyć, oczywiście to ugniatanie w mojej rutynie włosowej, którą możecie zobaczyć tutaj powyżej. Chodzi o to, żeby po prostu tego nie robić, żeby zamiast tego wczesać we włosy odżywkę bądź stylizator szczotką lub palcami, ewentualnie nałożyć wszystko metodą flying hands, czyli po prostu przeciągając po swoich włosach. Ja nie będę używać tej ostatniej metody ze względu na to, że kiedyś próbowałam to robić w ten sposób, czyli przeciągając produkt po włosach i niestety moje włosy jeszcze bardziej się rozprostowywało, tak więc z tej metody na pewno nie skorzystam. Myślę, że większość rzeczy wykonam palcami, jednak będzie mi bardzo trudno nie ugniatać włosów ze względu na to, że naprawdę robię to od wielu lat. Ale sama jestem ciekawa, jaki będzie efekt po nieużywaniu tej metody, czyli po efekcie no scrunch. Moje włosy dzisiaj już są naprawdę przygotowane na to, żeby były już umyte, dlatego że już nie wyglądają zbyt dobrze, więc to będzie idealna pora, żeby wziąć udział w tym wyzwaniu. Także zapraszam Was dalej, gdzie pokażę Wam mniej więcej, jak to powinno wyglądać. Mam nadzieję, że uda mi się to i że nie będę próbowała ugniatać włosów. Ok, włosy mam już umyte i mam nadzieję, że kiedyś doczekam się innego sprzętu do nagrywania, ponieważ ten oczywiście robi mi tutaj problemy i po raz kolejny nie <laughs> mogę włączyć nagrywania, teraz chyba się udało. Za mną w międzyczasie podsiadł mnie kot, jest za mną, więc trochę <laughs> niewygodnie jest mi tutaj coś robić. W każdym razie wracamy do stylizacji. Włosy umyłam zwykłym szamponem, potem nałożyłam na włosy na kilka minut odżywkę od Anwen, proteinowa magnolia, i dołożyłam jeszcze troszkę odżywki z Albiotica Afrika. A na skórę głowy nałożyłam na około dziesięć minut peeling enzymatyczny, taki o.
który pomaga mi przy łojotokowym zapaleniu skóry łagodzić, oczyszczać skórę i dzięki temu też łagodzić to swędzenie. A włosy rozczesałam głową w dół szczotką Tressfully Yours i odsączyłam włosy, które nadal są dość ociekające. <laughs> Odsączyłam włosy w ręcznik od Emilki, od Hejo by Zakrecovnia. Odsączę jeszcze trochę, bo czuję, że ciągle mi woda z włosów kapie. Staram się tak odsączyć, żeby <laughs> włosów nie ugniatać już teraz. Włosów raczej nie będę czesać, przeczeszę je po prostu palcami w ten sposób i nałożę za chwilę odżywkę i stylizator. Ok, jeszcze raz przeczesuję troszeczkę włosy tutaj od dołu, bo mam wrażenie, że zrobi mi się puch. Włosy będę stylizowała odżywką Jessie Curl. Nie wiem, czy to jest odżywka, czy to jest, to jest stylizator. <laughs> Będę stylizowała stylizatorem Jessie Curl. I będę nakładała jeszcze Cantu Aktywator. Tak więc zacznę od niego. Ok, żeby nie za dużo, ponieważ jeśli dołożę do tego Jessie Curl, to może być za dużo wszystkiego. Dokładam jeszcze trochę produktu, bo mam wrażenie, że mam go troszkę za mało na włosach. Muszę przyznać, że jest mi bardzo ciężko nie ugniatać włosów i momentami mam taką chęć, żeby je po prostu od dołu pougniatać. Ok, i na koniec ląduje Jessie Curl.
Okej, na tym momencie muszę tylko powiedzieć, że prawdopodobnie obstawiam, ze względu na długość i ciężar moich włosów, obstawiam, że skręt zacznie się gdzieś tutaj i będzie dość rozluźniony, ale sama jestem ciekawa, jaki wyjdzie z tego efekt. Także wrócę już do Was, jak moje włosy będą już całkiem suche. Wracam już do Was z suchymi włosami, a więc i z podsumowaniem. I muszę przyznać, że jestem w lekkim szoku, bo myślałam, że przez tą metodę bez tego ugniatania moje włosy będą zdecydowanie bardziej rozprostowane, a ku mojemu zdziwieniu okazało się, że wcale tak nie jest. Faktycznie skręt jest troszkę luźniejszy, ale o dziwo, mimo wszystko jest dość podbity. Chociaż jest bardziej rozluźniony, to pojawiły mi się małe rulony i faloloczki. Dodatkowo mam wrażenie, że nabrały trochę więcej objętości i mam wrażenie, że są dłuższe, to znaczy, że wyglądają po prostu na dłuższe. Tu możecie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, mam taką nadzieję. Tutaj nawet pojawił mi się taki mały faleloczek, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję. Tutaj jest taki mały rulon, a tu na końcówkach zobaczcie, jak to wygląda. Nawet tutaj mam takiego loczasa. Nie wiem, jak to wygląda z tyłu, z tego co dotykam <laughs> dłońmi delikatnie, to mam wrażenie, że wszędzie jest tak dość pofalowane. Zaraz spróbuję Wam jeszcze pokazać, jak to wygląda z tyłu. Generalnie jeśli chodzi o tą metodę, jestem w ogóle pod wrażeniem głównie tych włosów tutaj z przodu, bo zwykle zbijają mi się w takiego jedynego wielkiego loczka, a tym razem mam mnóstwo takich drobnych, małych loczasów. I zastanawiam się, czy jest jakaś metoda, którą można by było jeszcze bardziej te włosy rozdzielić na mniejsze, bo mam wrażenie, że moje włosy jeszcze lepiej by się kręciły, gdyby były porozdzielane właśnie na takie drobne pasemka. Myślę, że jeszcze nie raz spróbuję tej metody, ale następnym razem spróbuję rozczesać włosy szczotką i zobaczyć, jaki będzie efekt, bo być może te włosy właśnie porozdzielają mi się na sporo mniejsze i może skręt będzie też równie ładny. Myślę, że zrobiłam tylko też jeden błąd podczas stylizacji, że nie spryskałam troszeczkę włosów wodą, dlatego że jak wysychały, to mam, miałam wrażenie, że robi mi się trochę puch, ale nałożyłam później tak delikatnie w ten sposób, nie ugniatając, trochę serum takiego silikonowego, więc to trochę wygładziło mi włosy i generalnie z tego efektu jestem zadowolona. Wy też możecie mi dać znać, czy Wam się ten efekt w ogóle podoba, czy nie, no i jak tam się spodobało w ogóle całe wyzwanie i cały filmik. Mnie generalnie cały eksperyment się bardzo podobał, całe wyzwanie było naprawdę fajne, chociaż ciężko mi było tych włosów nie ugniatać. Mimo tego, że zdarzyło mi się kilka rozprostowanych pasemek, to i tak z ogólnego wyglądu jestem bardzo zadowolona. Wręcz jestem w szoku, że wyszło tak jak wyszło, bo myślałam, że będzie dużo bardziej rozprosto-, dużo więcej rozprostowanych pasm i ogólnie ten skręt nawet tutaj będzie raczej zdecydowanie bardziej rozprostowany.
Gdybyście mieli ochotę wziąć udział w tym wyzwaniu, to oczywiście możecie. Jeżeli macie Instagram, to możecie również oznaczać zakrecovnię oraz mnie, jeżeli macie ochotę się pochwalić tym, jak wyszły Wasze włosy właśnie po tym wyzwaniu. Więc jeśli macie ochotę wziąć udział w tym wyzwaniu i pochwalić się efektami, jakie wyszły na Waszych włosach, to koniecznie oznaczajcie zakrecovnię, możecie też oznaczyć mnie, będzie mi bardzo miło, jeśli mnie oznaczycie na swoich zdjęciach i będę mogła zobaczyć, jakie osiągnęliście efekty. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i jeśli tak było, to zostawicie mi oczywiście łapkę w górę. A jeśli chcecie tutaj oglądać kolejne takie filmiki oraz różne inne filmiki, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Wystarczy, że klikniecie w to małe okienko tutaj i już będziecie mogli być ze mną na bieżąco. Mam nadzieję, że filmik się podobał i że widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia!